Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Chciałbym dzisiaj wam pokazać, jak wyglądają wypadki w taki troszeczkę inny sposób, ponieważ chciałbym... <laughs> Zobaczcie, Jezus, jak oni się tu nawalają, to jest coś niesamowitego. Chciałbym po prostu zatrzymać się w pewnym miejscu i pokazać wam, jak ci kierowcy będą się zachowywać i właśnie jak zachowają się po tym, kiedy w nas uderzą. Tak więc może... Aj, tutaj już jedno uderzenie, kolejne uderzenie, no ewidentnie musimy jechać naprzód, ale to i tak nie zmienia faktu, że będę chciał się tam zatrzymać i na przykład pojadę pod prąd, to będzie całkiem niezłe rozwiązanie. Myślę, że także można na czołówkę, ależ tutaj to pięknie wyglądało. Zobaczcie, jak ten gościu wyskoczył w powietrze, coś pięknego. No i okej, może poczekajmy sobie tutaj chwilkę, tutaj gościu się zrespił. No i kolejnego ciosa dostaliśmy, samochód jest już dosyć mocno rozwalony i tak naprawdę i kolejny w nas wjechał, więc no widzicie, że jednak tutaj te zniszczenia są dosyć, dosyć mocne i widzimy, że kolejni w nas wjeżdżają bezpardonowo. Samochód jest dosyć mocno uszkodzony, no ale jeszcze poczekajmy, może akurat ktoś nas uderzy i będzie to dosyć fajnie wyglądać. Miejmy nadzieję, że właśnie tak będzie całkiem fajnie. No i zobaczmy, co będzie w dalszej części, bo jednak zniszczenia są w tej grze po prostu czymś pięknym. No i tak naprawdę właśnie chyba to jest taką główną przyczyną tego, że ja tych odcinków tak dużo nakręcam. Są one dosyć krótkie, ale jakże treściwe. Tutaj miejmy nadzieję, że ktoś nas w końcu przyfanzoli dosyć <laughs> mocno i zobaczcie, salt, ale jeszcze jedzie dalej, jeszcze jedzie dalej, jeszcze żyje. No i trzeba się tutaj dosyć mocno, mocno poobijać, są jakieś krytyczne uszkodzenia, więc pasowałoby po prostu już przerwać tą nierówną walkę, no ale poobijali nas z każdej strony, staniemy sobie na środku jeszcze, no i czy dostaniemy strzała? Czy dostaniemy strzała? Jeszcze nie. Tak więc pojedźmy sobie może dalej, no i zobaczymy, jak staniemy jeszcze raz na środku, czy coś z tego wyjdzie, czy może już nie, chociaż będzie czołówka jakaś, będzie czołówka, pięknie.